Witam Was bardzo serdecznie na drugim w historii Speed Serwerze. Pierwszy miał miejsce, jak pewnie pamiętacie, z mojego poprzedniego filmu w dwa tysiące siedemnastym roku i teraz twórcy gry postanowili powtórzyć. Pytanie, czy sukces, czy jednak okaże się to spektakularną wtopą. Oczywiście nie zapeszając, bo jeszcze tworzymy dopiero postać dzień przed, więc jeszcze do końca nie wiemy, jak to wszystko wypali, które levele będzie można osiągnąć w ciągu tego miesiąca. Choć jak wtedy był apogeum trzech klas, to teraz wybierając sobie jedną z tych nowszych klas, pewnie będziemy w stanie zrobić znacznie, znacznie lepszy wynik. Ale o ile lepszy, to się dopiero zobaczy. Oczywiście, jak to twórcy gry e, zrobili tym razem, można było kupić już wcześniej sobie e, dobre grzybki, a wcześniej oczywiście zapisać postać i dostać o te dziesięć pieczarek więcej niż normalnie, więc póki co wszystko bardzo fajnie wygląda, jest odliczanie czasu, więc rywalizacja pójdzie pewnie pełną parą.
A few moments later.
Niestety rzeczywistość okazała się troszeczkę inna, być może z uwagi na zbyt duże zainteresowanie, albo po prostu y, twórcy gry zrobili super interes, bo jeżeli można było sobie kupić już grzybki znacznie wcześniej, mając też te promocje, żeby dobrze przygotować do gry, z tego co słyszałem, nawet widziałem na jakimś odcinku, ktoś miał ponad trzydzieści tysięcy grzybków kupionych przed, więc to już jest spory zastrzyk, tak naprawdę gotówki wydane, ale pytanie w co? Raczej w błoto, patrząc na to, jak to wszystko lagowało, co się tam naprawdę działo, plus taki, że klaserek w miarę szybko przyszedł, ale kod Dorzera okazał się wielkim skamem, ale oczywiście to nie jest wina twórcy gry z YouTube'a, tylko oczywiście twórców Playa, gdyż nie ogarnęli tego, co się stało. Oczywiście napisali, że przepraszają za wszystko, no ale grzybków jak nie było, tak oczywiście nie ma, co też zniechęciło pewnych graczy do gry. To samo chcieli dobrze wystartować, chcieli zrobić, mieć dobrą pozycję, a tu problem pojawił się taki, że albo nie mogą grać, nie mogą wbić na serwer, albo po prostu co chwilę ich z niego y, wyrzuca, więc też nie dało się powiedzmy nawet znaleźć dobrej gildii, wyszukać y, kogokolwiek w sali chwały. Komunikacja między graczami oczywiście gdyby nie Discord, tak naprawdę by nie istniała, więc już początek tego serwera okazał się szybką y, wtopą, bo szybka, szybki serwer wcale nie jest oczywiście taki szybki, że wszystko powiedzmy laguje. Sobie możecie zobaczyć, choć oczywiście wszystko jest jakby teraz speed razy półtora, więc może do końca tego nie widzicie, w miarę to fajnie może wygląda, ale realnie były duże, duże problemy. Kto grał, też pewnie takie coś zauważy, więc już początek jest zły. Nawet nie było wiadomo, Tak naprawdę po pierwszych dwóch, trzech godzinach, czy nawet po godzinie dwudziestej trzeciej, kiedy w miarę to zaczęło jakoś tam działać, kto ma powiedzmy jaką pozycję. Oczywiście można było patrzeć po tych youtuberach, którzy już mają awatarki, bo jak pewnie wiecie, nagrodą właśnie było dla pierwszych dziesięciu osób awatarek i później losowe dla dziesięciu osób z chyba od jedenastego do piątego miejsca. Patrząc, ile już jest youtuberów, którzy mają już zasłonięte, cenzurowane grzyby, bo pewnie ich dostają parę tysięcy i pewnie jest to dodawane, żeby jak najmniej później grafik playa musiał mieć e, roboty najprawdopodobniej, więc gra <laughs> będzie bardzo, bardzo e, ciekawa.
A few moments later.
Oczywiście z uwagi na to, co się y, działo, olałem sobie T D I K, gdyż nie chcemy być zapisani w annałach y, historii, choć pewnie udałoby się nam może zrobić, nie wiem, dwieście, trzyset miejsce, realizując jakby te trzy paski, może troszeczkę lepiej, bez wydawania zbędnych grzybów, czyli powiedzmy takie minimalne eko, patrząc na styl gry, więc zrobiłem sobie na następny dzień gra, postać Dej Grzybki, albo mogę ją bardziej nazwać Oddaj Grzybki. I tutaj oczywiście na następny dzień z rana kod Dorzer zadziałał bezproblemowo od samego początku, gdzie na tym głównym T D I-ku jak grzybków nie było, tak też nie ma, więc te pięćdziesiąt grzybków, eliksir wytrzymałości i co tam jeszcze było, chyba smokogryf na jakiś tam czas nie został nam dany. Widzimy właśnie, co teraz wygląda. Ja oczywiście mam w wersji angielskiej e, grę, że nawet mamy te wszystkie eventy jakby aktywne, czy większość tych e, eventów. W tym właśnie to bardzo ciekawe, że zrobimy jeden paseczek, mamy gwarantowanego epika, a wszystko jakby dzieje się co najmniej dwa razy szybciej, patrząc na na przykład areny czy na lochy, które możemy zrobić. Oczywiście tu będzie zero, tu już dostaniemy sześćdziesiąt sześć, piętnaście dostaliśmy zatwierdzenia oczywiście postaci, pięćdziesiąt od kodu Dorzera, który nagle zaczynał działać. Na poprzednim T D I-ku oczywiście już drugi raz nie można było tego wpisać, więc postać po prostu została w jakiś tam sposób skasowana. Jak to wygląda rankingowo? No jeżeli już na pierwszym dniu ktoś ma trzysta, w zasadzie to już nie jest pierwszy dzień, to jest dopiero, bo nagrywamy to około godziny dziesiątej, więc mamy gdzieś osiemnaście godzin od startu, w zasadzie siedemnaście z hakiem, no bo oczywiście serwer nie wystartował o tej godzinie, o której powinien wystartować z uwagi na problemy techniczne i et cetera. No to już mamy trzysta pięćdziesiąty siódmy level najwyższy w grze. Przypominam, że w dwa tysiące siedemnastym roku, gdzie była apogeum tych trzech podstawowych klas, w ciągu miesiąca najlepsi gracze, chociaż wtedy bardziej liczyły się umiejętności niż po prostu wydawanie bezsensowne wielkiej ilości powiedzmy grzybów, wtedy oczywiście nie było żadnych, nie wiem, nazwijmy to naganiaczy, którzy po prostu yy, mieli, posiadali i po prostu wydawali to, co jakby <clears throat> dostali, żeby tylko się zaprezentować w jakiś tam powiedzmy sposób, to bodajże chyba około trzysta trzydziestego levela po całym miesiącu gry. Tu już mamy osiemnaście godzin i jest level o dwadzieścia większy. Więc może nawet czterysta pięćdziesiąty level będzie do osiągnięcia na tym speed serwerze. Tak widzicie, w ciągu tych paru lat, w ciągu tych czterech lat naprawdę poszła tak gra do przodu, że jest ukierunkowana tylko na rozpoczęcie. Tu macie oczywiście kod do zera, który teraz działa, wcześniej nie działał. Możliwe, że za rok, za dwa zrobienie trzysetnego levela na każdym powiedzmy nowym międzynarodowym serwerze będzie zupełną normą, jeżeli oczywiście będzie dysponowało się odpowiednią ilością grzyba. Patrząc tak jakby z drugiej strony z perspektywy gracza, no to co zrobiła jakby playa, szczególnie dla osób, które już zakupiły grzybki wcześniej, no jest to powiedzmy taki trochę jakby scam, jeżeli wie-, wiedzieli, że będzie duże zainteresowanie, mogli uchronić się przed pewnymi problemami technicznymi, bo teraz tak to może teoretycznie wyglądać, że e, zrobili serwer, już przed startem serwera napchali oczywiście kieszenie, mogą sobie polecieć na Majorkę, no i oczywiście nic im się nie stanie, oni zawsze są na plus, ale czy takie podejście jest e, właściwe? Raczej żadnych chyba rekompensat nikt raczej nie będzie miał szansy się spodziewać, no bo ci, co mają być na topce, ci oczywiście są. I oczywiście zobaczymy sobie też jakby na pety po dziewiętnaście w ciągu pierwszego dnia, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Niekiedy to drugi, trzeci dzień, aż jakieś, powiedzmy wtedy już było około dziesięciu petów. To jest jakby druga też jeszcze kwestia. Dzisiaj pewnie pojawią się pierwsze podziemia. Jeżeli już widzimy, że niektórzy w twierdzach mają sto czterdzieści wybudowane, no to <laughs> na przykład klaserek jest, tak jak widzieliście, na bardzo niskim poziomie, więc na twierdzę grzybki do pomijania są, na klaserek nie ma, więc taka trochę dziwna kwestia, no chyba że osoba chce się tylko zapisać w annałach, powiedzmy, historii tej twierdzy, a nie inwestuje właśnie w ten ranking, powiedzmy, w te punkty czci, które będą później warunkowały te ostateczne nagrody. Oczywiście tutaj ten Day Grzyba sobie będzie w jakiś tam sposób sobie grał. Jeżeli zaczynamy serię, no to oczywiście tą serię trzeba też skończyć, więc zobaczymy dokładnie po miesiącu. Wtedy już, mam nadzieję, będzie wbity sześćsetny level na głównym T D I-ku i zobaczymy sobie, który level będzie wbity i podsumujemy sobie oczywiście speed server drugiej generacji, nazwijmy to, po tym danym czasie. Co było ok, co było nie ok. Bo zobaczymy, co jeszcze im się przytrafi. Tymczasem jedyna rzecz, która naprawdę jest speed na tym serwerze, to oczywiście osiągnięcie Day X. Jedyne co, na co zawsze powiedzmy musiałem czekać, nie wiem, tydzień, miesiąc, na jednym koncie bodajże nawet yy, pół roku. Tutaj mam oczywiście po ilu? Po chyba trzydziestu minutach gry na nowym T D I-ku.
Oczywiście zostawmy już w spokoju sobie speed serwer, niech tam się w jakiś tam sposób rozwija. Róbmy sobie, nie wiem, po jeden czy ten dwa paseczki, może nawet trzy, zobaczymy, na ile nam wystarczą te grzybki, które dostaliśmy z kodu y, Dorzera, który już zaczął, powiedzmy, działać i z tych innych oczywiście youtuberów. Tymczasem przejdźmy do W pięćdziesiąt, gdzie też mamy oczywiście nasze D I grzybki. Tutaj oczywiście gildia e, znacznie, znacznie lepsza, Moher e, Power, która ma swoje dosyć dobre i ciekawe e, tradycje. Oczywiście ja tam bardziej jednak jestem balastem w tej e, gildii. E, nikt niżej ode mnie nie jest, ale miejmy nadzieję, że to się zmieni, bo oczywiście mamy teraz event Wiedźmy, więc trzeba to w jakiś sposób wykorzystać i w końcu rozpocząć w ogóle grę na tym tornadzie. O, widzimy, nawet jeden epic e, trafiliśmy, zobaczymy później, jaki będzie, ale chyba jest znacznie lepszy niż e, nasz e, dotychczasowy napierśnik, bo nawet nie miał dziury, a że tutaj gramy, to widzicie, trochę jest tych grzybków, ale to jeszcze w zasadzie zostało z tych pięknych e, kodów, które na W pięćdziesiąt zadziałały bez problemu. No i oczywiście też robienie tutaj jednego paseczka plus jednego piwa dziennie, bo tu już wszystkie te oczywiście przepisy u Wiedźmy były zaliczone. Więc też sobie zbieramy, więc możemy nawet sobie trochę tych grzybków dzisiaj stracić, ale zobaczymy sobie, do którego levela tego tornada jesteśmy w stanie sobie zrobić. Póki co zero grzybków straconych, jesteśmy gdzieś na poziomie pięćdziesiątym. Wszystko sobie oczywiście od razu niezwłocznie oddajemy do Wiedźmy, bo wszystko ma oczywiście wartość razy dwa, więc też warto. Ogólnie fajnie byłoby tutaj zrobić, powiedzmy, jakąś pewną serię, że na przykład, nie wiem, nie otworzy tornada na przykład do czterysta pięćdziesiątego levela i później jednorazowo, powiedzmy, przeklikać wszystko od zera do tysiąca. Może ktoś kiedyś wytrwa, zobaczymy. Bo też byłoby jakby dosyć ciekawe i naprawdę godne tak naprawdę swego rodzaju szacunku, pochwały, że ktoś miał chęć, chciało mu się i przede wszystkim wytrwał w tym danym postanowieniu. Tymczasem realizujemy dalej, mamy już oczywiście setne tornado za sobą, dalej nie tracimy grzybków, więc oczywiście ciągle y, wbijam. Oczywiście będziemy zaczniemy już tracić grzybki, no to będziemy starali się zakończyć to tornado na jakimś, y, jakiejś fajnej oczywiście y, liczbie. Levele oczywiście też nie stoją w miejscu, tu też sobie zatrenujemy, w końcu jest za co, mamy dwieście czternaście, więc coraz, coraz to lepiej. Pytanie, czy dwieście piętnaście również uda się wbić, choć mamy po cztery teraz miliony za każde tornado, więc z pewnością damy radę, ale już też tracimy nasze e, niestety e, grzybki, co jedna, czy nawet powiedzmy co dwie, czy co trzy e, różne walki, więc chyba na tym sobie damy już e, spokój z naszym tornadem, ale teraz już za bardzo nie opłaca się dalsze w nie inwestowanie. Dotrwajcie tak naprawdę do końca, jeżeli podoba Wam się odcinek, zostawcie łapę w górę i jak możecie podzielić się też swoimi odczuciami w komentarzach dotyczącego startu nowego, wielce zapowiadanego, szybkiego serwera.